Szczyt na miarę. Widzę szczyt, który sięga chmur. Mieszka tam miłość, co oddała siebie. Nie zawahała się zrezygnować ze wszystkiego, wkroczyć w ciemność i ból. Widzę też inne szczyty i ludzi, którzy na nie wspinają się. Jedni idą ostro pod górę, pną się wysoko, drudzy pokonują łagodniejszą drogę. Są i tacy, co na niskie pagórki próbują wejść. Każdy jest zaproszony, by zdobyć w życiu własny szczyt. Szczyt skrojony na miarę, na kształt swoich możliwości i sił. Ty, Chryste, zakamarki serc naszych najlepiej znasz i pragniesz, byśmy patrząc na ten szczyt najwyższy, doszli tam, dokąd wzywa miłość Twa.